Wszelkie dołki, wszelkie momenty, kiedy jest nam źle, kiedy energia nam spada, to można założyć z góry, że twoja głowa ci to zrobiła. Twoja głowa ci to zrobiła. Czyli albo cię zabrała do przeszłości i cię katuje przeszłością, czyli jak ja mogłam tak zrobić, dlaczego ja się tak głupio zachowałam, tak? Jesteś beznadziejna. Albo to twoja wina, to twoja wina, że tak zrobiłaś. Gdybyś ty inaczej zrobiła, to wszystko by się inaczej potoczyło, tak? Albo straszy cię przyszłością, tak? Zobaczysz, Boże, nie będziesz miała pieniędzy, co to będzie? Albo zachorujesz, albo coś złego się wydarzy, tak? Czyli scenariusze pod tytułem wszystko widzę na czarno. I gdy zaczniesz to zauważać, to zobaczysz, że jedynym lekarstwem, bo my nie damy rady walczyć z myślami, my nie damy walczyć rady z tymi emocjami, które się pojawiają w wyniku na przykład straszenia siebie. No bo jeżeli ja siebie straszę, tak? Jeżeli ja mówię, Boże, nie będę miała pieniędzy, nie będę miała za co żyć, tak? I albo na przykład jestem beznadziejna, jestem bezproduktywna, bo nic nie robię, to emocje tym wywołane są mega trudne. No bo jak możesz się czuć, jeśli słyszysz sama od siebie, że jesteś beznadziejna, że to twoja wina, że po-, powinnaś się bardziej postarać, dlaczego ty znowu nic nie robisz i tak dalej. Nie ma szans. Więc emocje, czyli my musimy zauważyć, że nasze emocje pikują w dół w wyniku naszych myśli. Nie w wyniku zewnętrznych wydarzeń, doświadczeń. Oczywiście może się zdarzyć coś bardzo, bardzo trudnego na zewnątrz, no i wtedy oczywiście jest nam trudniej, ale zauważcie, że nie dlatego, że, że jakiś fakt miał miejsce, tylko dlatego, że my w dany sposób to interpretujemy. Załóżmy nawet, tracę pracę, tak? Tracę pracę. No jest to rzeczywiście trudny fakt, z którym muszę się zmierzyć, ale czy sam fakt nas dołuje? Musicie to poczuć, musicie to jakby mocno zrozumieć, bo my tego kompletnie, my mówimy, no tak, no to jest fakt, no przykry i to mnie dołuje. Czy na pewno? A może za tym faktem idą te myśli. Nie będę miała z czego żyć, nie będę miała na rachunki, skończę pod mostem, yy, nie przetrwam i tak dalej, tak? Dopiero te myśli cię dołują.
Bo gdybyś spojrzała z boku, ja nie twierdzę, że strata pracy jest czymś przyjemnym, oczywiście, ale gdybyś spojrzała na to jednak z boku, z dystansu, gdyby to na przykład spotykało kogoś innego, no to patrzymy na to jako na wydarzenie z życia, tak? Tracimy pracę, zdobywamy pracę. Mamy pieniądze, ma, mamy mniej pieniędzy albo nie mamy pieniędzy. Jesteśmy zdrowe, jesteśmy chore. Zobaczcie, to są naturalne cykle życia. Tylko jeżeli my dodamy do tego wszystkie stare programy, tak? Nie masz pracy, umrzesz, skończysz pod mostem, zabiorą ci mieszkanie i tak dalej, to jesteśmy w czarnej dupie. A jeżeli, zobacz, jeżeli to by spotka- słyszysz od koleżanki, tak, że ona ci mówi, że straciła pracę. Masz takie myśli, że ona za chwilę skończy pod mostem, że ona umrze z głodu, że ona nie przetrwa? Masz takie myśli? No nie masz. No a przecież to jest ten sam fakt. Chodzi mi o to teraz, żebyś spróbowała spojrzeć na sytuację właśnie tak, jakby to spotykało kogoś. Co wtedy myślisz? No pewnie myślisz sobie, że no tak, no to musi zacząć szukać pracy, albo musi się zastanowić, co chce robić, a może wreszcie otworzy swoją firmę, o której zawsze marzyła, może to jest ta możliwość. Czyli zobaczcie, jeżeli to spotyka kogoś, my zaczynamy widzieć możliwości często, no bo chcemy komuś poradzić, chcemy kogoś wesprzeć i my wtedy widzimy możliwości. Zobaczcie to, dziewczyny, jakie to jest proste. Natomiast jeżeli to spotyka nas i dajemy wiarę temu całemu czarnowictwu, czarnym scenariuszom, odpalają się nam wszystkie wzorce, to my wtedy widzimy tylko, że to jest koniec świata. I wtedy nie dziwne, że nasze, e, że nasze emocje pikują w dół, nasza energia pikuje w dół, my sobie dowalamy i mamy tej energii coraz mniej. To jest błędne koło. Ale z tego błędnego koła tylko ty możesz wyjść. Powiedzieć sobie, dobra, stop. Pamiętacie? Oddycham, jestem, czuję, widzę. Ja mam widzieć fakty, a nie zatrzymywać się na tym wszystkim, czym karmi mnie, oszukuje mnie głowa. Głowa zawsze cię nastraszy. Zawsze. Dlaczego? Już wiecie dlaczego, ale trzeba sobie to przypominać, bo twój gadzi mózg pozbierał programy z wieków i tym cię będzie straszył.
Czyli <clears throat> wszelkie mechanizmy przetrwania będą cię straszyć. Tylko czy to jest prawda dziś? Czy to jest prawda, że jak tracisz pracę, to za chwilę umrzesz, stracisz dom, wylądujesz pod gołym niebem, umrzesz z głodu, nie będziesz, będziesz, nie wiem, wyjadała ze śmietnika? Czy to jest prawda? Dla naszej głowy tak, bo nasi przodkowie tego doświadczali. Poczuj to, kochana. Dla naszej głowy to jest prawda, bo nasi przodkowie tego doświadczali. Ale czy to dzisiaj dla ciebie jest prawda? Jak tu jesteście, podejrzewam, zakładam, że każda ma jakąś rodzinę, każda ma jakichś przyjaciół, bliskich ludzi. Są, oczywiście można powiedzieć, że one działają lub nie działają, ale są różne fundacje, jest różna pomoc społeczna. Czy to jest realne, że wylądujesz pod mostem? Czy to jest realne? Że nie będziesz miała co jeść? Czy to jest tak naprawdę realne? Zobaczcie, my mamy, to widzę, to jest też to. Ja mam widzieć, przestać słuchać głowy, bo tak jak mówię, ona cię zawsze nastraszy. Ona cię zawsze wpędzi w dołek i czarne myśli. Ale czy to jest prawda? Że już za miesiąc, dwa po prostu, jak nie zdobędę pracy, to ja po prostu skończę pod mostem. Oczywiście ja nie mówię o tym, że są straty, żeby przejść żałobę. Ja bardziej mówię o czarnych scenariuszach, bo one nas wpędzają w czarną dupę. Czarne scenariusze wpędzają nas w czarną dupę, tak? Czyli my czujemy się bezwartościowe, my czujemy, że nie damy rady, że świat się skończył, że nic nie ma sensu, że jak nie mam pracy, to jestem nikim, bo jestem nieprzydatna. Jak nic nie robię, jestem bezproduktywna. I, te, i ten cały syf. No to ty decydujesz, czy w to wierzysz, kochana. I, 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 i dziewczyny, no ja nie mówię tego w takim sensie, że teraz jak ktoś tego nie robi, to jest głupi, a w ogóle to jest łatwe. No oczywiście, że nie. Ale ja się wiele lat budziłam się w nocy, miałam kołatanie serca i miałam lęki, jak, bo brakowało pieniędzy, bo brakowało na rachunki i budziłam się z potwornym lękiem. To nie jest tak, że lęki dotyczą tylko ciebie. Każdego dotykają. Lęki, poczucie winy, bo mogłam zrobić coś inaczej, bo może gdybym się bardziej postarała, może podejmowałam złe wybory i jebut, katujemy się, tak? Też tego doświadczałam i nadal mi się zdarza doświadczać. Natomiast dziś już wiem, że jak to przychodzi, no to tu rozpanoszył się mój kat, to oznacza, że nie jestem w tu i teraz, to oznacza, że nie jestem w oddechu, nie jestem w czuciu, tylko siedzę w głowie. Czyli jeżeli się boicie, jeżeli są myśli, które was straszą, macie od razu wskazówkę, że siedzicie w głowie.
Jak się, jesteśmy w sercu, jesteśmy w oddechu, jesteśmy w tu i teraz, jesteśmy na spacerze i jesteśmy połączone z przyrodą, bo oczywiście możemy być na spacerze i myśli mogą napieprzać, tak? Ale mówię o, o stanie, kiedy jesteśmy tu, nie tu. Tam nie ma lęku. Dziewczyny, tam nie ma lęku. I to jest, ja mam wrażenie, że ja ciągle mówię gdzieś to samo, tylko ja oczywiście rozumiem, że wy dochodzicie do tego swoją ścieżką, ale daję już wam takie konkretne wskazówki. Jeżeli się boisz, jesteś tu. Jeżeli się wstydzisz, jesteś tu. Jeżeli masz poczucie winy, że nic nie robisz, albo że jesteś beznadziejna, jesteś tu. Jeżeli mówimy myśli, ja myślę, ja nie wiem, co myśleć, albo ja nie wiem, wiem, albo wiem jest stąd, to znaczy, że jesteś w głowie. Głowa jest źródłem twojego złego samopoczucia, twoich lęków, twoich dołków. Więc, a my co robimy? Mamy to wszystko, jesteśmy w dołku i co my robimy? Dziewczyny, co my wtedy robimy? Jak jesteśmy w dołku, jak jesteśmy w czarnej dupie, jak mamy tyle tego lęku, co my wtedy robimy? Jak głowa nas straszy? Siedzimy dalej w głowie i analizujemy, tak? Czyli głowa nas nastraszyła. Będziesz, skończysz pod mostem, nie masz pracy, jesteś beznadziejna i tak dalej. I my dalej siedzimy w tej głowie, która produkuje te wszystkie myśli i analizujemy. No dobrze, ale może to tak, a może tak zrobię, a może tak zrobię, a może tak. I się nakręcamy jeszcze bardziej, tak? Zgadza się? Zamiast poszukać lekarstwa gdzie indziej, bo głowa, która cię nastraszyła, ona nie znajdzie lekarstwa na twój lęk. W głowie nie znajdziesz ukojenia, w głowie nie znajdziesz lekarstwa. Musisz zejść tu. Musisz sobie powiedzieć, dobrze, nie wiem, co się wydarzy, nie wiem, co się wydarzy, nie wiem, co mi życie przyniesie. Uff, oddech, jestem, jestem tu i teraz. Tu i teraz mi nic nie grozi. Tu i teraz oddycham, jestem, nie umieram z głodu, nie leci mi deszcz na głowę i tak dalej, tak? Czuję moje życie przepływające. Tu jest lekarstwo, dziewczyny. A my szukamy lekarstwa w głowie. W wiedzy, czytamy kolejne książki, słuchamy kolejnych rzeczy, kolejnych podcastów, kolejnych guru. Nie ma takiej możliwości, żeby twoja głowa uleczyła twoje lęki, twój wstyd, twoje poczucie winy. Nie ma. Poczułam, że to jest konieczne, żeby to powiedzieć. Zresztą opowiem wam jeszcze taką bardzo, bardzo e, osobistą sytuację moją, kiedy właśnie wiele lat temu Byłam w totalnym lęku, nie miałam na rachunki, nie miałam kasy, wszystko mi się waliło z każdej strony. I pamiętam taki moment, że w tym pokoju, w którym teraz jestem, usiadłam sobie na kanapie, szlochałam i wtedy się poddałam. Przestałam siedzieć w głowie, kontrolować, wymyślać scenariusze, tylko poddałam się, czyli powiedziałam, dobrze, Panie Boże, poddaję się, ja już po prostu nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem, czyli znowu z głowy, nie? Nie wiem, co mam zrobić. Ja już po prostu puszczam, poddaję się, rób ze mną, co chcesz. I tak naprawdę to było moje uleczenie. Czyli poddałam się sile wyższej, poddałam się Bogu, uznałam, że moje kontrolowanie, moja walka, moje analizowanie, moje wymyślanie planów nie działa, jest bez sensu. Ja nie mówię oczywiście, że my w ogóle mamy nie używać głowy, ale w takich sytuacjach my się mamy, czekajcie, przepraszam, mamy coś do oka, my mamy się poddać życiu, my mamy się poddać. Każda sytuacja, która w twoim życiu ma miejsce, wiem, że to trudno w to uwierzyć, wiem, że to łatwo podważyć, wiem, że to łatwo zracjonalizować, ona ci ma służyć. Jeżeli się poddasz, wyjdziesz z tego syfu do serca i powiesz, jeszcze nie wiem, dlaczego mnie to spotyka, ale to uznaję, poddaję się temu i, i zobaczę. Zobaczę, co z tego przyjdzie, zobaczę, co, co mam zrozumieć, zobaczę, czego mam się nauczyć. Przestaję z tym walczyć. To jest to poddanie. Przestaję walczyć z tym, co przynosi mi życie. I wielokrotnie byłam w czarnej dupie. Myślałam, że moja firma słoikowa upadnie. Musiałam zwolnić ludzi. Miałam lęki, tak? Nie mam z czego zapłacić. Więc wiem, o czym mówię, dziewczyny. To nie jest tak, że nam się wydaje, że ktoś ma życie usłane różami. Co on tam wie o lękach? Potworne lęki, kołatanie serca, potworne lęki. Ale w momencie, kiedy my się temu poddajemy, mówimy, dobrze, no nie wiem dlaczego, jest mi ciężko, nie wiem dlaczego mi to życie przynosi, ale poddaję się, żeby zobaczyć. Okej, akceptuję, takie to jest. Dlaczego ja w tym jestem? Co ja mam zobaczyć? Czyli przestaję walczyć, podważać fakty. Ja tego nie chcę, ja chcę coś innego. I, i ja, ja jestem w takim lęku, że po prostu już tak dostaję fiksację. Tylko schodzę tu Jestem tu i teraz i próbuję zrozumieć, nawet nie zrozumieć, poczuć, bo rozumieć to jest znowu tu, poczuć, po co to jest. I poddaję się temu, co życie przynosi. I wtedy, jeżeli się poddajemy, przestajemy się kopać z koniem, dopiero przychodzą nowe możliwości, dopiero siła wyższa nam przynosi różne rozwiązania. Dopiero wtedy, kiedy odrobimy lekcję. A lekcja brzmi, nie jesteś Bogiem. Nie wszystko zależy od ciebie. Poddaj się. Przestań ciągle walczyć, kontrolować, analizować, podważać to, co ci Bóg zsyła. Bóg czy siła wyższa. Ja mówiąc Bóg, mam na myśli siłę wyższą. Tak? Nie Boga katolickiego, żeby było jasne. Tak? I dopiero wtedy nagle zaczyna się ten flow, zaczyna się ten przepływ. Nagle zaczynamy widzieć jakieś możliwości, nagle wychodzimy ze schematu, z więzienia głowy i zaczyna do nas docierać, po co to było, tak? Zwłaszcza, że my nie, nie mamy, nie jesteśmy Bogiem, nie mamy mocy kontrolować rzeczywistości, tak? Także z tym dzisiaj do Was, żeby jeszcze domknąć te, to wybieram, czyli ja mam wybrać, czy jestem w głowie, czy jestem w sercu, czy jestem w kontroli, czy jestem w zaufaniu, czy jestem w walce, czy jestem w poddaniu się. Takie poddanie się nie na zasadzie uległości, tylko takie poddanie się temu, co przynosi życie, pole, wszechświat, Bóg i nawet jeśli jest ciężko, to ja to przyjmuję. I powiem Wam, że od czasu, jak ja zaczęłam przyjmować trudne doświadczenia, te dołki, okej, przyjmuję, akceptuję. To nie to, że się cieszę z tego, ale akceptuję, że tak jest. Jest mi dużo lżej. Po prostu nie kopię się z koniem. Nie walę głową w mur. A jak my walimy głową w mur, no to jest nam coraz gorzej, bo jeszcze nam nas głowa boli, nie?